Mamy bardzo dobre stosunki z Kielcami, zarówno z Urzędem Marszałkowskim, z Urzędem Wojewódzkim. I Sandomierz jest nawet w nowej strategii promocji województwa świętokrzyskiego, która do 30 maja jest, do 31 maja jest konsultowana i jest realizowana przez Regionalną Organizację Turystyczną. Sandomierz jest osią tej strategii i będzie przygotowywana duża kampania promocyjna województwa świętokrzyskiego i Sandomierz będzie tym głównym miastem, wokół którego będzie się...
To czemu to w tajemnicy się robi?
Nie, wiecie Państwo, to nie jest tak, że robi się coś w tajemnicy. Te wszystkie dokumenty są dostępne na stronach dedykowanych danym wydarzeniom. Tylko trzeba po prostu poczytać, poszukać i tyle. I chyba ani pan burmistrz Bronkowski, czy ja, czy w ogóle urzędnicy nie będziemy wszem i wobec trąbić, jakie działania są. Organiczna praca jest prowadzona, która ma doprowadzić do dobrych efektów. I to się po prostu dzieje i będziemy pokazywać efekty. Tak samo teraz trwają prace nad strategią rozwoju miasta Sandomierza, która musi być uaktualniona. Na stronie miasta Sandomierza w aktualnościach pierwsza informacja, która będzie do końca czerwca, jest ankieta związana z... Nigdy nie było takiej ankiety rozszerzonej w Sandomierzu, która dotyczy właśnie nowej strategii rozwoju Sandomierza i jest też ankieta skierowana do turystów. Tam nie pamiętam, które pytanie, ale jest właśnie poświęcone, jakim miastem powinien być Sandomierz, czy miastem kultury, turystyki, edukacji, rozwoju przemysłu. I już część tych ankiet wpłynęło. Ja je codziennie czytam, bo właśnie mnie to interesuje i mieszkańcy piszą, odpowiadają, że Sandomierz ma być miastem kultury i turystyki. Jeżeli chodzi o COP, to tak się składa, że wczoraj w Pionkach, w mieście, które powstało w związku z COP-em, odbyło się spotkanie, bo Sandomierz należy do Stowarzyszenia Byłych Miast COP-u. Pan burmistrz Marek Bronkowski jest sekretarzem tego stowarzyszenia. W przyszłą środę, w Dzień Samorządu Terytorialnego, będziemy gościć tutaj delegację z Pionek i to stowarzyszenie uaktywniło się. Aktywność pewnych stowarzyszeń zależą od ludzi i od środków finansowych.
No czemu w Pionkach, nie w Sandomierzu?
Jak najbardziej,
Tu stolica była COP-u, w Sandomierzu.
Jak najbardziej, ale tam to stowarzyszenie, <laughs> panie Cezary, Sandomierz myślę, że też nie jest miastem, które nie pokazuje tego, co się dzieje i nie należy szukać, dlaczego nie mają zrobić tego Pionki.
A dlaczego Pionki mają nam to pokazywać?
Pionki akurat są miastem, Sandomierz był miastem i powstał i miał być stolicą COP-u ze względu na swoją świetność i przeszłość historyczną. Natomiast Pionki są miastem, tak jak Kraśnik czy Stalowa Wola, które powstały tylko i wyłącznie na potrzeby COP-u. Pionki teraz przeżywają, proszę?
Ale wcześniej, przed Sotem.
Pionki powstały, tak, przed slotem, ale cała
Wczoraj no. Powstały w 1923 roku.
bolączka pionek teraz.
Ja byłem wczoraj na spotkaniu, także najwyżej coś nasprostuję pewne rzeczy, także.
No to, o właśnie, pan przewodniczący był.